Dzień dobry, witam Państwa. Korzystając z tego, że jest piękny zachód słońca, natura nie krzyczy, ponieważ nie ma wiatru, można porozmawiać i stwierdziłem, że nagram się Państwu, ponieważ chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o takich dosyć niecodziennych, a specjalnych zjawiskach duchowych, które faktycznie są rzadkie, ale jednak występują, ponieważ ilość osób, które świadczą o tym zdarzeniu, faktycznie jest spora, dlatego warto wspomnieć o takim zjawisku, które polega na tym, że albo z powodu ciężkiego wypadku, albo ciężkiego zachorowania ludzie trafiają do szpitala i tam musi się odbyć pilna operacja, prawda? Więc są wprowadzani w śpiączkę farmakologiczną albo w śpiączkę pourazową. No i wtedy dochodzi do takiego niezwykłego zjawiska, które polega na tym, że ludzie wychodzą z ciała. Dlaczego o tym wiemy? No bo oczywiście ilość szczegółów, które opisują po takim zdarzeniu, gdzie na przykład widują lekarzy, którzy operowali w trakcie takiej operacji, a oni wcześniej nie mogli ich poznać, albo na przykład opisują, co widzieli w takiej sali operacyjnej, ilość szczegółów, które były związane z tym, co znajdowało się na przykład poza tą salą, czyli w innej sali, czy to w jakimś gabinecie, czy, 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 czy na innym stole operacyjnym, albo w korytarzu. No ilość tych szczegółów faktycznie jest zadziwiająca, dlatego no trzeba wspomnieć o takim zjawisku jak O B albo O O B, zależy. Mamy dwie szkoły, które mówią o tym, że albo O B przez jedno O, albo O O B przez dwa O. Proszę Państwa, na czym to polega i co chciałbym Wam dzisiaj ciekawego opowiedzieć? Ponieważ byłem teraz w Krakowie, dowiedziałem się o naprawdę o niezwykle ciekawych zjawiskach, które pewnie trafią do Wielkiej Księgi Historii Duchowych, które, które mam nadzieję, że powstaną jako księga, która ma za zadanie udokumentować przynajmniej tysiąc zjawisk z terenu Polski, które raz na zawsze powiedzą o tym, że rzeczywiście zjawiska duchowe istnieją. Potęga wyobraźni, która jest takim potężnym obszarem, dlatego żeby mogły te zjawiska duchowe występować, że faktycznie to jest wszystko tak powiązane, że świadomość i podświadomość istnieją dzięki temu, że jest wyobraźnia i tak dalej. I teraz o co chodzi? Wyobraźcie sobie Państwo takie zdarzenie, które polegało na tym, że pewien mężczyzna był operowany, oczywiście został wprowadzony wcześniej w śpiączkę farmakologiczną, ponieważ ta operacja była bardzo wymagająca, a śpiączka farmakologiczna, czyli jakby sztuczna, to znaczy człowieka sztucznie wdrażamy w taką śpiączkę dlatego, żeby jego ciało szybciej się regenerowało, dlatego że znamy to przecież, że sen regeneruje ciało i ducha, prawda? Ale ducha w jaki sposób? Wyobraźcie sobie, że podczas operacji on opuścił ciało, zobaczył siebie z góry, zobaczył lekarzy, którzy go operowali i on siebie nie poznał. Nie poznał, że to on. Czyli nie widział twarzy, to znaczy widział twarz, ale wydała mu się zupełnie obca. No i on stwierdził, że no skoro tutaj operują kogoś, on jakby nie poczuwa się do tego, żeby przebywać w tej sali operacyjnej. No i w jakiś sobie bliżej znany sposób stwierdził, że wyjdzie z tego szpitala, trafi do domu. No i w domu cała rodzina w komplecie, prawda? Zaczął do nich mówić, do żony: słuchaj, byłem w szpitalu, widziałem coś, a ona nie reagowała, totalnie jakby go nie słyszała, prawda? Czyli <laughs> był zdziwiony tym faktem. Mówił coś do dzieci, dzieci przechodziły obok, kompletnie go nie widziały. Zaczął się denerwować tym faktem i stwierdził, że jak tak może być? Ojciec wraca do domu, a on jest niewidziany, jest ignorowany totalnie. Więc stwierdził, że zacznie rzucać obrazami, zrzucać jakieś przedmioty w ramach swojej złości, prawda, że nikt go nie widzi. Ale potem stwierdził, że, że to jest bez sensu, bo oni się zachowywali, jakby byli niesamowicie wystraszeni po prostu. Wyszli z tego mieszkania i on stwierdził, że lepiej będzie, jak faktycznie wróci do szpitala, skoro tam miał być, prawda? No i po jakimś czasie się okazało, że wrócił też do ciała. Ale ciekawostka jest taka, że nawet jak opuścił swoje, swoje ciało świadomością, to nic nie wskazywało na to, żeby on umarł, więc y, musiał być jakby na pograniczu, jednocześnie w ciele, że nadal wykazywał y, wszelkie jakby procesy, y, po pierwsze i myślowe, i jakieś biologiczne, y, funkcjonował, y, zachowywał te wszystkie parametry, dlatego nie ogłoszono żadnego zgonu, ale jednocześnie był w domu i mówił, co się wydarzyło, prawda? No i słuchajcie Państwo, to jest y, dosyć taka niezwykła ciekawostka, że po jakimś czasie on oczywiście został wybudzony z tej śpiączki farmakologicznej po tej operacji. Dopiero wtedy zrozumiał, że to on przecież był operowany na tej sali. No i ta rodzina go odwiedziła. On powiedział, że czuje się zupełnie dobrze i zaczął zadawać pytania tej rodzinie. Słuchajcie, a czy w domu wszystko dobrze? Czy nie spadały obrazy? A cała rodzina powiedziała, że tak, mamy jakiś problem w domu, coś straszy, ale skąd ty o tym wiesz? A on do nich powiedział, no słuchajcie, no wiem, bo to byłem ja. I zaczął im opowiadać, że on był w domu. Niewidziany i przez to był y, Podburzony tym, że jest duża ignorancja dla jego osoby, ale nie wiedział, że nikt go nie widzi, bo był duchem, prawda? No i zaczął zrzucać te obrazy, więc kwestia była taka, że wystraszył członków rodziny, ale on powiedział, że to on. A oni byli bardzo zdziwieni, że on w ogóle po pierwsze wiedział o tych sytuacjach, a po drugie jednak wszystko pasowało, no i poświadczone zdarzenie duchowe polegające na tym, że on opuścił ciało. Ale to nie zawsze tak jest, dlatego że osoby, które, tak jak mówiłem Państwu w tym nagraniu, dotyk, który niesie śmierć, prawda, było o kobiecie, która uległa bardzo ciężkiemu wypadkowi, miała złamany kręgosłup, przeszła operację i w trakcie tej operacji opuściła ciało, zobaczyła lekarzy, którzy ją operowali i bardzo mocno wpłynęła na życie pewnego lekarza, mówiąc mu o tym, że po pierwsze słyszała, co, co oni mówili, a po drugie opisała, jak on wyglądał, to znaczy głównie pod względem ubrania, dlatego że wtedy, kiedy ona była wprowadzona w śpiączkę farmak- farmakologiczną, to na tej sali nie było jeszcze lekarzy operujących. I gdy doszło do zdarzenia polegającego na tym, że ona opuściła to ciało, zobaczyła, że główny lekarz operujący miał po prostu różowy czepek. Różowy czy niebieski, już dobrze nie pamiętam, ale przede wszystkim jako jedyny miał inny czepek. Wszyscy mogli mieć biały, ale ten miał niebieski. Wszyscy mogli mieć niebieskie, a ten miał różowy. Już dokładnie nie pamiętam. O kolor nie chodzi, ale chodzi o fakt, że jako jedyny miał zupełnie inny czepek. I kiedy, kiedy ona została wybudzona, tam był jeszcze po drodze taki epizod, że podczas obchodu lekarze, którzy obchodzili pacjentów, no to ten lekarz operujący podszedł do niej i ona, widząc siebie, że stoi przy łóżku, ale nie unosiła się, stojąc przy łóżku, powiedziała, że ale mi ciężko na nogach. I, i on jakby to usłyszał, odsłonił tą kołdrę i zaczął stukać tym neurologicznym młoteczkiem w poszukiwaniu właśnie reakcji na, na nerwy. No i wtedy było wiadomo, że po złamaniu kręgosłupa, po, po wypadku komunikacyjnym, że jednak ma zachowane wszelkie funkcje życiowe pod względem funkcjonowania tego psychofizycznego, więc kwestia była taka, że nie miała niedowładu, prawda, mimo złamanego kręgosłupa. Rdzeń jednak okazał się być cały, to była dobra wiadomość. No ale oczywiście jak się obudziła, przyszedł ten profesor, który ją operował i ona mu mówi, że widziałam pana na sali operacyjnej. A on mówi, tak, to ciekawe, jak to możliwe, jak przyszedłem do ciebie, jak ty już dawno spałaś. A ona powiedziała, że tak, ale słyszałam, co rozmawialiście, przedstawiła to i powiedziała, że pana widziałam z góry i pan miał zupełnie inny czepek niż cała reszta e, lekarzy i pielęgniarek, którzy znajdowali się na sali. On był zdziwiony, ale jakby tego nie skomentował. I okazuje się, że po dziesięciu latach ona jakby musi, będąc zmuszona do kolejnej kontroli kręgosłupa, trafiła znowu na tego lekarza i jak tylko ją zobaczył, to powiedział: o, moja duszyczka przyszła do mnie. Czyli tak naprawdę wtedy zrobiło to na nim wrażenie, zapamiętał to. Proszę Państwa, Te zdarzenia są naprawdę daleko idące, głębokie. Okazuje się, że osoby, które doświadczają wyjścia z ciała, po pierwsze nie tak łatwo chcą wrócić do niego, ponieważ jakby wtedy dochodzi do takiej nowej świadomości, że ciało po pierwsze jest uszkodzone, ciężkie, że tam jest lepiej, lżej, lekko jest, prawda? Tak samo, proszę Państwa, bardzo słynny jasnowidz, któremu osobiście bardzo ufam, jest to niezwykle ciepły człowiek, ma duże serce do tego, co czyni. Marek Szwedowski, on też miał początek swojego daru właśnie dzięki temu, że <laughs> zachorował. No dzięki temu, że zachorował, jak to brzmi, prawda? Świetnie, że zachorowałem, dzięki temu mam jakiś nowy dar. <laughs> To źle brzmi, prawda? Ale się okazuje, że zapalenie opon mózgowych w wieku dziecięcym, które przeżył, też kończyło się tym, że on wtedy opuścił ciało, prawda? Więc było to bardzo nieświadome. I co się okazuje, że opuszczenie ciała wcale nie boli. Bo kiedyś Państwu już tłumaczyłem, że śmierć w ogóle nie boli. Oczywiście sytuacja, w której jesteśmy tuż przed śmiercią, boli i to bardzo, bo to ciało odczuwamy, prawda? Mózgiem, sercem, czy danym miejscem, w którym, w którym odczuwamy ten ból, prawda? To jest potężne, ale sama śmierć nie boli. Tak samo jak nie boli rodzenie się, prawda? Więc kwestia, kwestia jest taka, że zjawisko O B, kiedy mamy to opuszczenie ciała, zawsze niesie za sobą niezwykłe konsekwencje, ale dobre, najczęściej dobre. Ta kobieta, która widziała tego operującego lekarza, ona później była gotowa przez całe swoje życie nieść pomoc i dlatego pracowała w hospicjum. Ja teraz bardzo często używam słowa hospicjum, dlatego że jesteśmy niesamowicie sfokusowani na tą misję postawienia hospicjum dla dzieci Dworzec i tutaj po raz kolejny Państwa proszę o jakieś datki, o wpływy, o, o, to, o to, żebyście opowiadali innym o tym, że jest Stowarzyszenie Przystań Nadzieja, to jest właśnie stowarzyszenie, w którym właśnie przewodzi Marek Szwedowski. No i proszę Państwa, no to jest ważne, żeby wpływały te środki, ponieważ jesteśmy bardzo blisko tego, żeby pozyskać budynek. Tam będzie wpierw dziesięć piętnaście łóżek, ale to jest bardzo ważne, ponieważ robi to różnicę. Jeżeli mamy hospicjum dla dzieci, to jest no kurczę, niezwykle ciężki, dramatyczny temat, ale ważny, ale potrzebny. No to różnica jest niesamowita. To, co mamy na N F Z, a to, co chcemy zaproponować, bo jak Państwu już wspominałem, wyznaczamy nowe ścieżki, także jeśli chodzi o prowadzenie hospicjum, to, to jest ciężka, ale dobra sprawa. Dlatego proszę Was o to, że jeżeli nie możecie czegoś dorzucić od siebie, dajcie znać innym, może oni będą mogli, może będą nas wspierać. Budynek, łóżka, kadra, to są pieniądze, to są ważne datki, które polegają na tym, że, że będzie trzeba przecież opłacać tych ludzi, którzy będą pracowali dla dzieci przecież, prawda?
Ok, proszę Państwa, nie chcę przedłużać, ostatnio te nagrania były po trzydzieści parę minut, więc kwestia jest taka, że chciałbym, żebyście dali mi znać, czy Wy macie jakieś doświadczenia polegające na wychodzeniu z ciała. Jeżeli tak, to jak do tego doszło, czy się tego nauczyliście, czy doszło do jakiegoś poważnego wypadku albo do jakiegoś ciężkiego zachorowania, które jakby dało Wam taką możliwość, co wtedy czuliście, gdzie byliście. Dajcie znać, opowiedzcie o tym. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie.